Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak odpalić kosiarkę po zimie albo po dłuższym nieodpalaniu. Najpierw trzeba zrobić mały przegląd, czyli tak, wymienić olej, wymienić benzynę, sprawdzić świecę i sprawdzić stan filtra, bo w przeciwnym razie kosiarka raczej nie odpali. Olej wymieniamy na końcu, ponieważ najpierw trzeba odpalić kosiarkę, tak żeby spuszczać olej na rozgrzanym silniku, żeby ten spłynął z wszystkich zakamarków. Najpierw spuszczę benzynę. Odkręcam wlew. Najlepiej byłoby użyć specjalnej strzykawki do ściągania paliwa i oleju z wężykiem na końcu. No niestety takiej nie mam. No niestety mam taką małą, ale też to zrobię, tylko że potrwa to trochę dłużej. Paliwo po zimie straciło swoje właściwości, dlatego trzeba wymienić na nowe. Paliwo ściągnięte, ale nie będę na razie uzupełniał nowego, tylko sprawdzę sobie filtr powietrza. No to odkręcam filtr powietrza. W każdej kosiarce jest to inaczej rozwiązane. Tutaj jest na jedną śrubę, na śrubokręt. Ściągam, rozkładam, ściągam pokrywkę. I u mnie akurat jest filtr z gąbki. Często też może być z papieru. Ten z gąbki można przemyć. Są takie specjalne płyny do czyszczenia filtrów. Można go trochę otrzepać. Widzę, że on u mnie jest w dobrym stanie raczej. Więc wkładam go z powrotem. Teraz sprawdzę, w jakim stanie jest świeca i czy jest iskra. O, świeca jest strasznie zapaćkana. Wczoraj próbowaliśmy odpalić kosiarkę, ale nie dało to pozytywnych efektów. Jest świeca zalana, trzeba ją wyczyścić. Przetrzeć szmatką i szczotką drucianą. I szczotką drucianą można przedmuchać. Nawet trzeba. Najlepiej byłoby kompresorem. Świeca czysta, teraz sprawdzam, czy jest iskra. Czyli wkładam fajkę. Świecę przykładam do masy, czyli do, do silnika. I pociągnę za szarpak. Zobaczymy, czy będzie iskra. Najlepiej, gdyby to ktoś przytrzymał, z tym, że wtedy jest też możliwość, że go prąd kopnie. Zrobiłem sobie taką blokadę z drewna. Szarpnę teraz i potem na filmie będę widział, czy jest iskra. Zgasiłem światło, żeby było widać iskrę. Idę szarpnąć.
Teraz wkręcam świecę, najpierw palcami. Teraz dokręcam z wyczuciem kluczem. Wciskam fajkę. No to wlewam teraz świeże paliwo, benzynę. No i teraz trzeba odpalić kosiarkę po to, żeby rozgrzać olej, żeby go wymienić. I w tym celu trzeba najpierw podpompować paliwo. Tu jest taka pompka ręczna. I zaraz będę ciągnął za szarpak. Hamulec awaryjny, naciągam, no i mogę czerpać. No niesamowite, odpaliła za pierwszym razem, a wczoraj szarpaliśmy kilka minut i na tym starym paliwie no po prostu nie chciała zapalić. Pamiętajcie tylko, żeby jej nigdy nie odpalać w zamkniętym garażu, ponieważ można się zatruć. Należy to oczywiście robić tylko i wyłącznie na dworze. No i co, kosiarka się rozgrzała. Później w międzyczasie spuściłem olej. Olej można spuścić taką śrubą, która jest na dole, do spuszczania właśnie oleju, jeśli jest. A jeśli jej nie ma, to należy specjalną strzykawką olej wyssać z wlewu oleju. Po spuszczeniu rozgrzanego oleju wlewamy świeży olej. O, przelałem. Tutaj jest wąskie gardło i niestety trzeba uważać z tym wlewaniem. Jeszcze troszeczkę. I teraz sprawdzę, sprawdzę na bagnecie, jaki jest poziom. Czyli trzeba korek razem z bagnetem wkręcić do końca. Najpierw wytrzeć go szmatą. No jeszcze trochę dolewam, ponieważ jest jeszcze za mało. Nie mieści się w widełkach między minimum a maksimum. No jeszcze jest trochę mało, ale dotyka minimalnej granicy, więc jeszcze trochę doleję. Teraz ją na chwilę odpalę i później sprawdzę ponownie stan. Olej rozgrzany, a wtedy jeszcze zwiększa swoją objętość. Silnik trochę pochodził, także dostał się w każde zakamarki. No i teraz sprawdzę na nowo poziom oleju. No jest trochę powyżej minimum. Można powiedzieć, że tak prawie na środku między minimum a maksimum. Także jest dobrze. A jeśli po tych czynnościach nie udałoby się dalej odpalić kosiarki, to należy jeszcze wyczyścić dość dokładnie gaźnik. To już wszystko i na koniec jeszcze przypomnę, żeby absolutnie nie odpalać kosiarki w garażu, tak jak ja to zrobiłem. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzięki za uwagę, cześć!